Marysia, mój cień. Michał, mój drugi cień. Koleżanka tutaj pierwszy raz.
Marta, trzeci dzień.
Marta, trzeci cień. I ja, i mam brudny biznes, światła, show business is always extremely high.
Stawka jest extremely high.
Na to ty wchodzisz, tak?
I ja teraz cały na biało.
Mama!
Czuję na planie Top Model.
Stawka jest extremely high.
Słucham.
Chodź na chwileczkę.
Jeszcze panie, na pan.
Panie
Na pan. Marysiu, jak ty poprawisz koszulę, to nikt nie poprawi. Jak ty potrzymasz scenariusz, to nikt tego nie zrobi. Reżyser psychopat, ale jest fajna atmosfera.
Tylko tak minimalnie. Wejdzie w kadr, ale żeby tu było po prostu, gdzie będzie wychodziło.
To czym siebie mordujesz?
No nie wiem, chcę po prostu dobrze zrobić.
Słuchaj, im więcej będziesz myślała o tym, że chcesz dobrze zrobić, to bardzo często tak się wydaje, że... Sławek, im więcej będziesz myślał, że chcesz dobrze zrobić, to zrobisz niedobrze.
To musimy światło na pewno po...
Ojej, przepraszam.
Nic się nie dzieje.
Top Model. Bomba, wyłącz muzykę!
Trochę do tyłu bardziej.
Akcja! Stop. Muzyka! Akcja! Stop! Sztos.
Tylko zróbmy ten wiatr stop.
Jezu, jeszcze baterię tutaj światełka ustawiamy.
Bo schowaliście te winiary i te inne. A dobra,
Przymierzmy sobie proszę kamerę.
Będziemy brulować.
Co chcecie? Gdzie macie?
Nie no. No nie będziemy musieli obierać tych ziemniaków. Michał wszystko obrał.
Pytanie brzmi tak, czyli uczestnicy wchodzą do Czy nie za bardzo, to za dużo troszkę, za dużo szaleństwa, bo już zaraz mózg nie będzie. Dobra. Tutaj ja tyle.
I najwyżej na ruchu podejdziemy bliżej, nie? Ze Steady też by się chciało. Tomek.
Jak Steady może podejść, to zapraszamy.
Nie dotykaj kuchni, nie dotykaj kuchni tutaj, mam strach.
Tak jest, tak jest.
Posłuchaj! Biedny, biedny męciony.
No kurwa.
Short film.
Tą prawą stopę, pomimo tego, że jest w obierkach.
Dobra, jak... A, już jest, dobra, już jest, okej. Możemy?
To co...
Otóż sobie.
Piotrek. Weronika, jak się czujesz po rozbiciu talerza?
Zajebiście!
Sławek, to nie jest strobo.
Ja już tak przyspieszam.
Żeby ci wydłużyć nogę trochę, wiesz?
Troszeczkę mniej na mocy minimalnie.
No.
Sławek?
Fajniej.
Fajniej, bo jest dłuższa noga, nie?
No.
Jedną, żeby świeciło na całe, to strobo i tak.
Tak właśnie robimy. Ja bym tak na maksa na turbo zmoczył. One już tylko zasychały,
Jeść niestety.
Strony to jest światełko
Tak?
Bo ten.
Zadowoleni jesteście? Fajne mamy filmy?
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, siemano,
Rafał. Cześć, Kapela.
To co, fajne są?
I uśmieszek, bo ty fajny człowiek jesteś przecież.
O, z tymi rękami lepiej moim zdaniem.
Tak.
Okej!
W końcu fajny gość. On zauważył, Ralph, powiedz, co zauważyłeś.
Że jego outfity sprzed 10 lat są ponadczasowe. Spoko są.
I w sumie niezniszczone.
Ale kto ma to widzieć? No, Marcin.
Bo moi koledzy.
Ła, nadepnąłeś mój but, ała.
Twoje drogie, Gucci.
Yes, darling, yes.
No i zdeptałem go po tym wszystkim, no.
Chciałabym telefon mój.
No dobra, albo tutaj, do środek, chodźcie.
Video
To może po kolei, tutaj teraz, tak?
Dobra.
A możecie w ogóle stanąć na środku tego?
Doskonały pomysł.
Prawda? No.
Dobra. No, rób. Coś. Nie, muszę tutaj, jest ten monitor za nami.
Poproszę Ciebie teraz, spójrz przed siebie, poproszę.
Biedroneczki są w kropeczki.
I Kasia. Kasia, poproszę chwilę do przodu.
The top models. Fame is the name of the game. Juster Luster. Woo.
It's me.
It's you. It's Joanna here. Joanna here. She's a star from USA, from Hollywood.
<gasps>
M&M's.
To jest i niebieska wypadła.
Możesz nasyp. Ja bym Czy mogę poprosić M&M'sa?
Dwie niebieskie wypadły. Proszę.
No już dla mnie nie starczy.
Starczy. Tylko ja muszę wybrać niebieskie.
Do nagrania.
Już, już.
Jest żółte?
Bierzcie, bierzcie.
Jest żółte tylko?
Ja byle co. Ja byle co.
Ja jem tylko niebieskie.
Ja lubię żółta.
Już do góry.
Ja mam twój jeden profil tylko.
Co?
Ja mam twój jeden profil tylko i obserwuję jeden.
To dobrze. Teraz się chyba zmieni.
Jaki masz
Ale udało się, że... And decision will be here. Będzie drama. Będą łzy. Nie machają mi. Nie lubią mnie. Nie machają mi. Nie, to nie.
Dobra, i